Język chiński odgrywa ważną rolę w Twojej pracy zawodowej. Wykorzystujesz go w rozmowach ze współpracownikami, klientami lub partnerami biznesowymi. Podstawy, które opanowałeś, to za mało, żeby płynnie i bez stresu posługiwać się nim w różnych sytuacjach biznesowych. W takim razie mam coś dla Ciebie. Ni hao! Cześć! Jestem Gabi. Jestem lektorką języka chińskiego i przygotowałam kurs online, który pozwoli Ci szybko opanować chiński w różnych kontekstach związanych z pracą i biznesem. Znajdziesz w nim masę praktycznych ćwiczeń, w tym symulacje rozmów i dialogów, które pozwolą Ci opanować przydatne zwroty i słownictwo. Nauczysz się przedstawiać klientom oferty, negocjować warunki i reagować na ich propozycje. Przejdziemy wspólnie przez tematy związane z finansami, płatnościami, transportem, ubezpieczeniem towaru, cłem, odprawą celną, reklamacjami i wiele innych. Dowiesz się, jak zwracać się do partnerów biznesowych i jakich form grzecznościowych używać. Zobaczysz, jak powinien wyglądać mail biznesowy do klienta i co powinno znaleźć się w CV w języku chińskim. Poruszymy również kwestie, które wiele podobnych kursów pomija. To różnice kulturowe i zasady chińskiej etykiety biznesowej, których nieznajomość często prowadzi do nieporozumień i faux pas. Podpowiem Ci nawet, jak interpretować mowę ciała Chińczyków i inne niewerbalne sygnały, które mogą być kluczowe podczas rozmów. Wraz z kursem otrzymasz nie tylko lekcje wideo z moim komentarzem, lecz też masę różnorodnych i angażujących ćwiczeń, a jako bonus materiały dodatkowe, które pomogą Ci poszerzyć słownictwo. Jeśli chcesz szybko opanować chiński w różnych kontekstach biznesowych, to ten kurs będzie świetnym wyborem. Mam nadzieję, że widzimy się już na pierwszej lekcji. 再见!